Dora, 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 I will stay with you tonight, oh, all night. Dora, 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 you will stay with me tonight, oh.
23 lipca bieżącego roku w Jugowie, w siedzibie Nadleśnictwa Jugów, odbył się kolejny festiwal kulinarny Pierogowe Love. Jak przystało na nazwę, królowały tam przede wszystkim pierogi, które serwowały lokalne koła gospodyń wiejskich wszystkim uczestnikom wydarzenia.
Na takim święcie nasze koła gospodyń wiejskich, nasze panie ze Stowarzyszenia Przyjaciół Jugowa mogą się pochwalić swoimi talentami, poczęstować i zachęcić swoimi smakami do zakupienia pierożków i ciasta pysznego. Przy tej okazji też występują znane zespoły. Dzisiaj mamy Papa Dance, mamy również naszych miejscowych artystów.
Jak pan senator postrzega organizowanie takich imprez dla promocji gminy Nowa Ruda?
No, bardzo pozytywnie widzimy, z jak dużym zainteresowaniem cieszy się ta impreza. Mamy tutaj bardzo dużo osób z naszego regionu, z powiatu kłodzkiego, ale również wielu turystów, nawet turystów zagranicznych.
Swoje stoiska prezentowały między innymi Nadleśnictwo Jugów, które jak zwykle rozdawało sadzonki drzew każdemu chętnemu, Stowarzyszenie Przyjaciół Jugowa, licealistki z Nowej Rudy, Koła Gospodyń Wiejskich z Bożkowa, Koszyna, Dzikowca, Woliborza, Jugowa, Stolca, Krajanowa, Wambierzyc, Koło Gospodyń Wiejskich Kulturalni z Ludwikowic Kłodzkich oraz Koło Gospodyń Wiejskich z zaprzyjaźnionej Puszyny w województwie opolskim. Oprócz klasycznych pierogów z serem i ziemniakami czy kapustą i grzybami, największe zainteresowanie wzbudzały pierogi z pstrągiem oraz z bobem. Czy odkryłeś tutaj jakieś nowe smaki?
Czy są to nowe smaki? Na pewno są tu smaki te, które znamy, czyli te, które znam, te, które wprowadziłem na festiwalu Pstrąga na przykład, czyli pierogi z pstrągiem.
Mamy teraz słynne nasze pierogi z pstrągiem, które za niedługo już będą zarejestrowane jako produkt lokalny. Jesteśmy na etapie, czekamy na rejestrację. No i różne inne smaki również, tak jak i ukraińskie w tym momencie, i z kaszą, i z owocami. No, każdy lubi coś innego.
Co zrobić, żeby ulepić dobre pierogi?
No trzeba z sercem lepić wszystkie i z pasją też.
Kulinarnym prezentacjom towarzyszył blok imprez kulturalnych, podczas którego prezentowały się muzycznie zespoły kół gospodyń wiejskich, Radek Kopalko, zespół Skład Nietradycyjny oraz wokalista Papa Dance Paweł Stasiak.
Wraz z akordeonistą i również osobą śpiewającą Danielem Kopeć zaprezentowaliśmy sztandarowe kawałki z całego świata, muzyka z czterech stron.
Co można powiedzieć o takim folklorze, który tutaj istnieje? Czy to muzyka, która pochodzi też z Kresów Wschodnich? Jak to wygląda?
Jak najbardziej, tylko ja zajmuję się muzyką do 1945 roku, tym jeszcze się nikt nie zajmował, także jest to taki teren na razie całkowicie nieprzebadany, temat nowo powstały i ciekawy, jeśli chodzi o kwestie publikacji i badań terenowych.
Ile prowadzisz tych zespołów ludowych?
Wraz z Danielem prowadzimy 7 zespołów śpiewaczych.
Możesz powiedzieć, które gminy?
Gmina Bystrzyca Kłodzka, gmina tutaj Nowa Ruda przede wszystkim i gmina Kłodzko.
Ja w ogóle bardzo lubię takie koncerty, gdzie publiczność jest blisko, gdzie ja ich widzę, że mam z nimi kontakt i że widzę ich reakcje. Oczywiście, że cudowne są takie koncerty, kiedy jesteśmy na ogromnej scenie i jest 60-80 tysięcy ludzi przed nami i ci ludzie jeszcze reagują na każde słowo, które się mówi ze sceny. Ale to jest zupełnie co innego. Ja lubię koncerty takie, gdzie, tak jak powiedziałem, widzę reakcję, widzę ludzi, a <laughs> jestem jeszcze w dodatku krótkowidzem, więc jak jest blisko publiczność, to jest dużo lepiej, bo jak jest dalej, to niestety ja się bardziej domyślam niż widzę.
Skąd akurat pasja do muzyki, dlaczego akurat koło gospodyń wiejskich, a nie wiem, kółka szechowe?
A to dzięki mojej babci, Jadwidze Pasternak. Ona od małego mnie po prostu do muzyki, do folkloru, no i tak już zostało. <laughs> Tylko mundurek po prostu na większy <laughs> zmieniam z biegiem lat.
W specjalnych podziękowaniach za uczestnictwo w Pierogowe Love wójt gminy Nowa Ruda Adrianna Mierzejewska przekazała każdemu z kół gospodyń wiejskich w gminie Nowa Ruda dyplomy oraz suszarki do owoców i grzybów. Możemy w kolejnych latach liczyć na następne edycje tej imprezy?
Ależ oczywiście, jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, to impreza ta jest realizowana, organizowana u nas co roku i wpisała się już na stałe w kalendarz imprez gminy Nowa Ruda.
Organizatorem wydarzenia były Gmina Nowa Ruda, Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda oraz Nadleśnictwo Jugów.